Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, go. Raz, dwa, trzy, go. Znowu chyba.
Mniej więcej pierwsza, druga.
Czyli my jesteśmy o tu.
Jezioro jest tutaj. Tak.
Czyli tu, tutaj powinno to być. Czyli to pewnie to na dole gówno.
Tak.
Czyli tutaj labo jest. Dwóch. Trzech? Czy to jest kolor? Przed sobą widzę. Mam ich na otwartym.
Jaki to jest kolor? Oceń, oceń, oceń. Oni walą do was? Walą chyba. Odsuń się. Dobra. <laughs> Nie słychać stąd. To e, w swoich waliliście. <laughs> Zaczęli nas walić, a my też niebiescy. To są... <laughs> Tak, idziemy na dół. <laughs> Otworzyliście pierwszy ogień w nas. <laughs> No bo nic nie było widać. <laughs> Kurde, mogliście nas nie walić, bo my właśnie myśleliśmy, że jesteście niebiescy.
No.
Ale otworzyliście nas ogień, no dobra, to chuj, nie?
Ja mówię, ostrzegawczy w tył głowy walnę, kurwa. Bo wiesz, w gili to kurwa nie wiesz, co to jest, nie?
My przodem byliśmy cały czas do was.
Ale nie było ten, ręki żadnej widać.
Było widać, no. A, bo my zakrywaliśmy przestanie za drzewo, nie?
Bo siedzieliście, wiesz, tak lewą stroną do drzewa.
Bo my też nie wiedzieliśmy, jak macie kolor.
No, no.
My czekaliśmy na was właśnie, aż pokażecie.
No.
<laughs>
Czekaliśmy dzieci. No, delikatne niedogadanie.
No nie, się dogadaliśmy po, po chuju.
No.
Oj, tam sześćdziesiąt złotych na kulki to nie jest tam duża strata.
Szkoda kulek, ale...
To nie jest tam dużo, nie?
No.
<laughs>